Stół do ćwiczeń, stół rehabilitacyjny, ergometr treningowy, a przede wszystkim wyposażenie sali kinezyterapii. O to wszystko wzbogacił się Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny dla Dzieci przy ulicy Kościuszki. Sprzęt został przekazany w bezpłatne użytkowanie przez Jastrzębski Magistrat.
Staramy się no przynajmniej co roku przekazywać kwotę finansową na zakup przede wszystkim sprzętu dla rehabilitacji dla dzieci i w tym roku również przekazaliśmy sprzęt wartości ponad dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. To jest sprzęt przeróżny.
Otrzymaliśmy takie nowoczesne wyposażenie sali gimnastycznej. Nie posiadaliśmy stołu do terapii manualnej. Jest to terapia, którą wprowadziliśmy w szpitalu ze względu na dużą liczbę dzieci, którzy narzekają na dolegliwości bólowe. Tego nie było kiedyś aż tyle. W tej chwili chyba ta zmiana cywilizacyjna spowodowała, że dzieci narzekają na dolegliwości bólowe kręgosłupa, także nowoczesny, ładny sprzęt trójpłaszczyznowy z regulacją leża. Oprócz tego lustra korekcyjne, rowerki takie już nowoczesne, steper, fotel do masażu. To jest wyposażenie sali gimnastycznej. Poza tym takie wzbogacenie naszej te, sali do terapii S I, o różne pufy, mostki, deski równoważne, taki domek do ćwiczeń terapii manualnej. To bardziej skierowany dla dzieci, no nie tylko, ale w większości dla dzieci w wieku przedszkolnym.
Sprzęt tam będzie wykorzystywany w rehabilitacji dzieci z zaburzeniami centralnego układu nerwowego, a przede wszystkim mózgowym porażeniem dziecięcym, przepukliną oponowo-rdzeniową, z zaburzeniami spastycznymi, wiotkimi, u dzieci z zespołem Downa, z zaburzeniami integracji sensorycznej, jak również u dzieci z wadami postawy, bocznymi skrzywieniami kręgosłupa, wadami w płaszczyźnie strzałkowej, czyli plecami okrągłymi, wadami kończyn dolnych, czyli kolana koślawe, szpotawe czy stopy płaskokoślawe. Głównie tu znajdzie zastosowanie w rehabilitacji tych dzieci z wszystkimi dysfunkcjami narządu ruchu.
Ten sprzęt, który otrzymaliśmy, to służył będzie dzieciom od wieku niemowlęcego do wieku, tak jak leczymy, do osiemnastego roku życia, dlatego że jeszcze jest jeden stół, bo dwa otrzymaliśmy, jeden do terapii manualnej, drugi do terapii metodą Bobatha. Jest to metoda, która jest wykorzystywana u nas najczęściej u dzieci z zaburzeniami neurorozwojowymi czy z uszkodzeniem ośrodkowego układu nerwowego. Jest to stół przeznaczony dla malutkich dzieci, niemowląt i małych dzieci. No i ten sprzęt taki bardziej dla przedszkolaków, właśnie do terapii sensomotorycznej, terapii manualnej i sala gimnastyczna, która służy przede wszystkim dzieciom właśnie w wieku szkolnym.